Witam serdecznie, ja nazywam się Agnieszka i prowadzę kanał Dziewiarstwo Weekendowe. Dzisiaj pokażę Wam próbkę, w końcu zaczęłam robić z włóczki z firmy Knitsolution, to jest czysta bawełna. To jest taki błękitny kolor. Próbkę w sumie mam robioną, ten kawałek mam na drutach metalowych trójkach. Górę robię na drutach drewnianych trójkach i wychodzi mi luźniej. Więc podejrzewam, że będę robiła na jeszcze mniejszych, gdzieś na rozmiarze jakimś 2,5, z tym, że metalowym, bo chciałam z tego zrobić spodnie i wydaje mi się, że ten dół mimo wszystko jest jeszcze za bardzo prześwitujący. Pokazywałam już Wam tą włóczkę wcześniej, jak ją kupiłam i pokazywałam również wzór na sukienkę od Dropsa. Z tym, że rozmyśliłam się, sukienki nie będzie, ponieważ ja bardzo rzadko chodzę w sukienkach i stwierdziłam, że spróbuję zrobić spodnie. Także na razie robię próbkę. Zobaczę jeszcze, jak będzie wyglądała próbka robiona drutami 2,5 i wtedy ewentualnie zdecyduję, którymi drutami będę robiła. Myślę, że długo mi zajmie robienie tych spodni, bo chcę długie spodnie zrobić, szerokie. Mam już w głowie plan, jak mają wyglądać, a co z tego wyjdzie, to się okaże. Tutaj oczywiście mam światło sztuczne, więc przekłamuję kolor. To jest taki jaśniuteńko błękitny. Tutaj wychodzi, że to jest zielony, ale to jest przekłamanie światła. Także tyle mam na razie w planach. No jak będę robić na drutach 2,5, to myślę, że z rok czasu mi zajmie zrobienie takich spodni. Następnie przypomniałam sobie projekt, który robiłam, zaczęłam w sumie już robić w zeszłym roku. I to jest ten mój kolorowy sweterek z kwadratu. Więc zacznę go dalej robić. Tak jak skończyłam na takim kwadracie, tak zostało. Więc teraz zacznę go kontynuować, żeby go skończyć. Także tu będzie mój kolejny projekt będę kończyła. W międzyczasie gdzieś tam będę robiła te spodnie, dlatego mówię, że troszeczkę mi zejdzie. Następnie pokażę Wam w sumie tylko zdjęcia, jak wygląda bluza ze zrobionymi mankietami. Gdzieś tam w przebitkach żeście widzieli mankiety, jak robiłam do bluzy i ściągacz na dół bluzy.
No i pokażę Wam później, gdzie przez weekend byłam i co robiłam. Także na tą chwilę no tylko tyle, może aż tyle. W sumie no przez ten tydzień zrobiłam tylko te mankiety, no i ten kawałek próbki, także jeszcze próbkę będę kończyła, przepraszam. To Tuptuś się odzywa. Jeszcze będę robiła tą próbkę do końca. No i myślę, że ten sweterek będę kończyła. I to będzie w sumie tyle. Także teraz mogę Was jedynie poprosić o subskrypcję, o łapki w górę, jak Wam się podobają moje nagrania, moje vlogi. <laughs> Tak jak mówię, łapki w górę, subskrypcje i do następnego zobaczenia. Mam nadzieję, że już tym razem w niedzielę, a nie ze spóźnieniem w poniedziałek. Dziękuję, do zobaczenia.
A to jest Tuptuś, ten co przeszkadza podczas nagrywania. Także tutaj mamy taką piękność. O. Teraz jest cicho. Jak może hałasować, może mówić, to teraz będzie cicho siedział.